Siemanko, z tej strony SiP. Dzisiaj pokażę Wam, jak w łatwy i szybki sposób zgubić policję w GTA V. Zapraszam do oglądania. Aby nas zaczęła gonić policja, należy zwrócić na siebie uwagę, na przykład w taki sposób.
Citizens report a 996 on Popular Street in La Mesa.
Gdy już jesteśmy ścigani, udajemy się w miejsce wskazane na mapie. Tak, tak, wiem. Ten samochód nie należy do najszybszych, dlatego nie będziemy uciekać przed policją w mieście, lecz w terenie górzystym.
Units reporting 505 on
Teraz zaczyna się cała magia, ponieważ radiowozy nie pojadą za nami, bo nie jedziemy po zwykłej drodze. Zostaje więc nam jeszcze helikopter. Wystarczy, że pojeździmy dłuższą chwilę po górach i nas zgubi. Tak jak widzicie, traci nas z radaru i wystarczy poczekać, aby zgubić ostatecznie policję. Prawda, że proste? Mam nadzieję, że ten sposób Wam się przyda i już nigdy nie będziecie mieć problemów z policją. Oczywiście zostawcie kciuka w górę, ja się z Wami żegnam i do następnego. Cześć!